Mam taką myśl na dziś. Wszelkiego rodzaju social media mają takie tendencje bycia narzędziem totalitaryzmu, komunizmu. Dlaczego tak wychodzę z takiego założenia? Zobacz, że całkowicie działają na takiej zasadzie, że praktycznie mamy zniszczenie całkowicie jednostki. Tylko podążanie ślepo za stadem baranów to jest w nich promowane. Jeżeli to samo myślisz co reszta, super. Jeżeli wyskakujesz z czymś innym, a już broń Boże z czymś, co jest na cenzurze, to natychmiast zostaniesz zniszczony. Natychmiast zostanie twoje konto zbanowane, zatrzymane, wyłączone. Czyli jeżeli jesteś w stadzie baranów, to becz jak one. Tak to wygląda.